Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejny tytuł. Postanowiłem zarzucić przed materiałem takim krótkim wejściem, może z jakimiś trailerami gier w tle, przy okazji za każdym razem coś innego przed samym opowiadaniem o grze pokazać, powiedzieć, zaprezentować, trochę z jajcem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tym razem mam dla was coś dla posiadaczy trochę słabszych komputerów, ale nie tylko, również dla fanów gierek roguelike. Tytuł nazwany Good Robot wyjdzie w kwietniu, czyli jakoś od jutra do przez kolejne 30 dni. Mi udało się dorwać dostęp do tej gierki jeszcze przed jej wydaniem. Cena przed premierą ustalona jest na $9 na Steamie i za tyle będziecie mogli ją dostać w dniu premiery. Na razie ta cena nie jest pokazana na Steamie, ale jest pokazana na oficjalnej stronie gry. Po pierwsze wcielamy się w rolę, robota. A naszym zadaniem jest po prostu przebić się przez najróżniejsze lokacje wykonane w takiej formie troszeczkę 2,5D, czyli mamy jakby jedną warstwę, pod spodem mamy jeszcze inną warstwę, jeszcze inną warstwę i to wszystko się gdzieś tam przesuwa, nakłada na siebie. Bardzo ładnie wykonane, muszę przyznać, bo trzeba powiedzieć, że gra ma po prostu swój klimacik i taki fajny soundtrack, naprawdę bardzo fajny soundtrack, który kupiłbym sobie z tej gry nawet osobno na Steamie, gdyby była taka opcja. Początkowo nasz robocik nie wygląda zachwycająco i przeciwnicy też nie stanowią na razie większego zagrożenia ani nie wyglądają zbytnio potężnie. Używamy lewego i prawego klawisza myszy, mamy tutaj dwa skille, swój poziom życia w przypadku tej gry nazywa się to po prostu shield, czyli jakby nasze tarcze ochronne. Na początku mamy jakieś marne bronie, pciu pciu pciu, jakieś takie strzelające, a nasi przeciwnicy najczęściej giną na 1-2 strzały i też nie stanowią większego zagrożenia, strzelając do nas jakimiś bardzo powolnymi rakietkami. Okej, ale w sumie po co walczymy z nimi, naszym śmieszkowym robocikiem, na tych całkiem ładnie wykonanych planszach? Zdobywamy z nich przede wszystkim hajsik, czyli walutkę, tak? Którą następnie w rozsianych po mapkach sklepikach różnego rodzaju wydajemy na ulepszenia, naprawy, nowe bronie, czapki albo specjalne dodatki. Tak, są tutaj czapki i mimo że pograłem w ten tytuł ładne parę godzin, za bardzo nie rozczaiłem, po co te czapki są. Może ktoś z was gra w ten tytuł i napisze mi w komentarzach. Wśród ulepszeń tradycyjnie mamy tutaj szybkostrzelność, siłę ognia, szybkość jakby latania czy poruszania się, ale znajdziemy też skanery na przykład ukrytych gdzieś tam przeciwników, którzy siedzą w jakichś zakamarkach i będą na nas czyhać. Odnajdując koniec lokacji, mamy wybór jakby portali, czyli bardziej jakiś przejść, wybierając jakby styl kolejnej lokacji i chyba typ przeciwników, jakich tam spotkamy, wybieramy na przykład zielone, purpurowe, niebieskie albo jakieś tam inne. Czasami pojawiają się też lokacje specjalne i to jest bardzo fajne, na przykład takie, gdzie ściany świata, czyli jakby tych fragmentów, po których możemy chodzić, a po których nie możemy chodzić, ranią nas, kiedy je dotkniemy i to tak solidnie, że przejście takiej lokacji, tym bardziej jak jest pełno jakichś przeciwników, no stanowi spore wyzwanie. Albo takie specjalne plansze, gdzie zbieramy bardzo dużo hajsu, ale przeciwnicy dają naprawdę bardzo mocno w kość, tym bardziej kiedy po mapie rozsiane są różne bonusy, które możemy zniszczyć i z których niekoniecznie wypada hajsik czy coś innego, a może wypaść cała masa przeciwników. Good Robot to typowy rogal. Śmierć tutaj oznacza rozpoczynanie gry, no, od początku. Im dalej przechodzimy grę, tym różniejsze ciekawe wrogie roboty spotykamy. Na dzień dobry to jedynie strzelają do nas jakimiś tam rakietkami, czy jakimiś flegmami, później jakimiś większymi seriami, pociskami naprowadzającymi, by w późniejszych etapach namierzać nas wręcz różnymi efektami, albo nawet tworzyć swoje miniony, które zasadniczo nas zaczynają wkurzać, bo musimy najpierw rozwalić te miniony, a potem matkę, albo odwrotnie. Im dalej, tym rozgrywka staje się bardziej ciasna, dynamiczna i wymagająca, powiedzmy w przenośni mówiąc, przysłowiowego skilla, bo zasypywanie gradem pocisków przeciwników niewiele tutaj daje, kiedy oni się reprodukują albo nawet leczą. Wrogowie lubią się kryć też za rogami, czasami w teksturach otaczających jakby te pole gry. Mamy tu taki system jakby troszeczkę wzroku, rozpoznania, jeżeli wrogi robot jest za ścianą, to go nie zauważymy. Bywają sytuacje, kiedy wylatujemy sobie zza rogu, pewni, że nic tam nie będzie, a tam z kupy tych jakby podziemi, tych niedostępnych fragmentów mapy, takich czarnych, wyłażą roboty bestie i jesteśmy głęboko w dupie. Z niektórych robotów też zdobędziemy różne bronie i to jest chyba największa zaleta tej dość prostej gierki Good Robot. Możemy je wymieniać, znajdując albo kupując w specjalnych miejscach, no i ich efekty tych broni są najróżniejsze i co fajne, przeciwnicy też tych broni jakby przeciwko nam używają, czyli czasami spotkamy przeciwników, którzy używają broni, której my sami kiedyś używaliśmy. Czasami bywa groźnie, kiedy lecimy sobie robocikiem, a tu nagle ze ścian lokacji wychodzą jakieś wielkie roboty i pająki walą do nas z gradem jakichś rakietek. Mamy też bossów, bo w sumie co to za rogal, nawet jeżeli dość robotyczny, kiedy nie ma w nim bossów. W tym wypadku spotykamy głównie tych samych kolejnych bossów na kolejnych mapkach i każdy z nich ma swoje unikalne umiejętności. Chociaż cała gra jest zgenerowana losowo, to jednak bossowie są powiedzmy dość, jakby to ująć, sekwencyjni. Chociaż gdzieś już pomysły na takich bossów widziałem, na przykład wielka glizda, która przeżera się przez ściany i co jakiś czas próbuje nas pożreć, albo produkuje takie małe glizdy, gdzieś to już było. Walki z bossami trzeba przyznać, że są bardzo przyjemne. Im dalej w grę, tym no, bardziej wymagające. Czy w Good Robot napotykałem jakieś wady grając w ten tytuł? Wydaje mi się, że po około 2-3 godzinach gry rozgrywka robi się troszeczkę schematyczna. Good Robot byłoby naprawdę mega lepszy, gdyby było tu więcej perków. Coś na kształt Binding of Isaac, czyli zbieramy naszą broń i jeszcze zbieramy jakieś różne perki, które powiedzmy zmieniają style ataków tych broni. Coś takiego. Byłoby to naprawdę super, a ta gra jest troszeczkę po 2-3 godzinach już dość schematyczna. Mimo wszystko pograłem sobie parę godzin i bawiłem się całkiem nieźle. Przyjemnie, zręcznościowo, bez żadnych bugów, ani razu gra mi się nie wywaliło. Nie miałem też żadnych problemów z teksturami, z jakimiś dziwnymi sytuacjami. Gra jest absolutnie bug free. Cena w dniu premiery będzie dość przystępna, czyli $10. Nie jest to mega dużo, dlatego też Good Robot dostaje ode mnie finalnie miniaturkę zieloną, nie mocno zieloną, ale taką dobrą. Jest to produkcja dająca sporo zabawy w nieprzesadnej cenie. Premiera, jak mówiłem, zapowiedziana jest na kwiecień. Ja dostałem ten tytuł w takiej wersji finalnej, no chwilę przed premierą, nieco, nieco wcześniej i bawiłem się całkiem spoko. No cóż, tyle.